Witam wszystkich bardzo serdecznie na tegorocznym święcie miasta. To szczególny dzień, który zjednoczył nas wszystkich mieszkańców, gości oraz przyjaciół, którzy przybyli do nas z daleka. Serdecznie witam delegację z miasta partnerskiego Hansestadt Demmin z Niemiec.
To dla mnie wielki zaszczyt i radość, że mogę dziś być tutaj z Państwem, by wspólnie świętować wyjątkowy jubileusz, trzydziestolecie żywej i dynamicznej współpracy partnerskiej między hanzeatyckim miastem Demmin a gościnnymi Bobolicami.
Życzę Wam wszystkim dobrej zabawy, radosnych chwil, a także wielu niezapomnianych wspomnień podczas dzisiejszego święta. Niech ten dzień będzie pełen uśmiechu, wspólnej radości, pozytywnej energii.
Srebrną odznakę honorową Gryfa Zachodniopomorskiego.
Pani dyrektor, głęboko w to wierzę, że w poniedziałek miasto dostanę w takim samym stanie, jak dzisiaj pani oddaje. Tak, oddałem klucze do miasta. Wiem, że pani dyrektor będzie dbała o moje miasto, będzie się troszczyła. A w poniedziałek odbiorę klucz z powrotem i y, y, będę miasto miał w takim samym stanie, jak oddałem dzisiaj.
I będziemy się świetnie bawić dzisiejszego wieczora i mam nadzieję dzisiejszej nocy.
Przygotowało się mnóstwo atrakcji w naszym muzeum regionalnym. Jest piękna wystawa makiety, tak, o Bobolicach. Rozegraliśmy już wczoraj turniej orlików. Dzisiaj tak, Będziemy świętować do drugiej w nocy. Super wspaniałe zespoły B R O, później Piękni i Młodzi, czyli naprawdę moc atrakcji przygotowaliśmy dla naszych mieszkańców na tegoroczne Dni Bobolic.
Dla mieszkańców mamy mnóstwo atrakcji takich jak Wesołe Miasteczko, mamy dużo zabawek dla dzieci, mamy pyszne jedzonko, mamy grochóweczkę przygotowaną przez O S P Bobolice, mamy stoisko biblioteczne, mamy stoisko Zakładu Karnego w Starym Bornem, mamy stoisko Środowiskowego Domu Samopomocy Odnowa. Także dla każdego coś dobrego.
Raz, dwa, trzy! Wiem, że przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to, o, o, wszyscy ponad to. Będziemy razem ponad to, o, o, i już tu wiem, że jeszcze będzie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. Dzielą nas kto? Smutni panowie w garniturach. Niestety nie dają szans. Od wielu lat to ich rytuał, tak jest. Jesteś trybem i w maszynie polaryzacji serc, ale gdy staniesz na chwilę, to dochodzi do... To chyba dobry czas, by co? Zapomnieć o wszystkich murach. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój klimat, nic nie zatrzyma już. Raz, dwa, trzy! Wiem, że jeszcze będzie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. W nas tyle jest wad, powiedz mi, jak mam pokonać je, kiedy ten świat za złotych krat spogląda w oczy pełne łez, ręce w górę. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, o, i wy! Które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to, o, o, wszyscy ponad to, o, o, będziemy razem ponad to, o, o. I już wiem, że jeszcze będzie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło.
Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. O, o, o. Dobry wieczór Państwu! Podnosimy wszystkie ręce w górę, potrzebujemy ich teraz. Podnieście je wysoko w powietrze z nami. I zaraz będą dalsze instrukcje. Wszystkie łapy w górę! I klaszczemy. Dobry wieczór, Bobolice, jak się bawicie? Okej. Słuchajcie, ja się nazywam B R O i przyjechałem ze swoim zespołem dzisiaj się tutaj bardzo dobrze bawić. Mam nadzieję, że wy też. Jeśli tak jest, to zróbcie jakiś hałas! Na gitarze zagra dla was Piotrek Furman, wielki hałas! Za D J-ką Kedi Kedison! A najlepsza publika przed nami, moi drodzy, wszystkie łapy w górę i teraz powtarzajcie za mną! Lecimy z tym! I wszyscy wo, o, o. I głośno hej, hej, hej. I wszyscy wo, o, o. Głośniej! I wszyscy hej, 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 hej. Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że będziesz pijana znów, wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się patrzą, patrzą, patrzą. Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch, cały świat ci leży u stóp, kiedy gaśnie światło, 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 wszyscy o, o, o. Nie słyszę hej, hej, hej. I wszyscy o, o, o. I wszyscy hej, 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 hej. Okej, rozpiewujecie się, zróbcie wielki hałas dla samych siebie! A my lecimy dalej. Z partnerem, mój drogi. Wszystkie rączki w górę, kochani. I wszystkie gardła na pokład, jeśli dodacie. Raz, dwa, trzy. Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że będziesz pijana znów, wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się patrzą, patrzą, patrzą. Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch, cały świat ci leży u stóp, kiedy gaśnie światło, światło, światło. Znowu masz na sobie szpilki, do nich dobierałaś nowy kolor twoje szminki. Lubisz, kiedy obcy stawiają ci dobre drinki. Założyli panowie przy barze stworzyli drinki. Nie patrzą na C V, oni patrzą ci na. Oni lubią, kiedy nie ma zapalniczki. Przypalają te twoje elementy. Że odbiją z tobą w klubie niezły film dziś. Denerwuje się, ci telefon robi. Do niego dzwoni Uber, mówi, że już stoi w furze pod klubem. Nie ma czasu na te gry ani chwilę. Ostry on to tylko puder. Bez wahania wsiadasz Uber, ciśnie furą. Za dużo substancji teraz mam skórowie.
Kiedy obce typy adorują, ważne jest co mają, a nie co czują. Widzisz cel, robisz bal, wystarczy, że kogoś spotkasz. Ctrl C, Ctrl V, każdy weekend jest jak kopia. Przespać dzień, w nocy wstać, to chyba najlepsza opcja. Ctrl C, Ctrl V, każdy weekend jest jak kopia. Wiem, że jesteś silny jak lód, wiem, że będziesz pijana znów. Wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się patrzą, patrzą, patrzą. Wiem, że jesteś silny jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch. Cały świat ci leży u stóp, kiedy się światło, światło, głośno. Wiem, że jesteś silny jak lód, wiem, że będziesz pijana znów. Wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się patrzą, patrzą, patrzą. Wiem, że jesteś silny jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch. Cały świat ci leży u stóp, kiedy się światło, światło, światło. Merkali, a ty dalej tańkasz głowę. Zrobisz tutaj co tylko ci powie, znam to. Chcę być grał z nią, kupił nowy wezmą. Zanim się obudzisz i połapiesz to to. Ale ty nie chcesz, no bo ciągle liczysz na coś więcej. Ślepo wierzysz, że coś z tego będzie, potem jej pretensje. Dla niej to tylko zabawy więcej. Tamte nocy dla niej nie jest ważne, który będzie jej, o nie. No bo dla niej ważna tylko ilość zer. Yeah, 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 yeah. Ona o tobie zapomni, szybko cię zwolni, jak tylko pozna kolesia, od którego będziesz miał widzisz cel, robisz bal, wystarczy, że kogoś spotkasz. Ctrl C, Ctrl V, każdy weekend jest jak kopia. Przespać dzień, w nocy wstać, to chyba najlepsza opcja. Ctrl C, Ctrl V, każdy weekend jest jak kopia. Wiem, że jesteś silna jak lód, wiem, że będziesz pijana znów. Wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się patrzą, patrzą, patrzą. Wiem, że jesteś silna jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch. Cały świat ci leży u stóp, kiedy gaśnie światło, światło, światło. Wiem, że jesteś silna jak lód, wiem, że będziesz pijana znów. Wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się patrzą, patrzą, patrzą. Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch. Cały świat ci leży u stóp, kiedy gaśnie światło, światło, światło. Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że Wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch. Cały świat ci leży u stóp, kiedy gaśnie. Głośniej! Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że będziesz pijana znów. Wiem, że kiedy wbijasz na klub, to wszyscy się Wiem, że jesteś zimna jak lód, wiem, że śledzą każdy twój ruch. Cały świat ci leży u stóp, kiedy gaśnie światło. Piotrek Furman!
Oczywiście życzę mieszkańcom radości, życzę mieszkańcom spokoju. Pogoda już jest na tą dzisiejszą imprezę. Życzę mieszkańcom miłej zabawy do białego rana. Powiem Państwu, że moim marzeniem było kiedyś, żeby Piękni i Młodzi zagrali właśnie tutaj na tej scenie i marzenie się spełniło. I bardzo się cieszę, że możemy tutaj być i bardzo się cieszę, że jest Was tak dużo. Bawmy się dobrze i pokażcie, dajcie hałas, że jesteście tutaj w Bobolicach.
Mocniej serdecznie, hej! No jak to wasza energia jest? No to gdzie są wasze dłonie? Lecimy!
Znowu to samo, nie mogę nocą spać, coś uleciało.
Nieostry uczuć
Rozmazał nam ktoś, już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak.
Pomożecie? Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
Górę!
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
I razem! Laj, la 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 laj, la la laj, la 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 laj, la la laj, laj, la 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 laj, o maj, o maj, o maj.
Jak długo czekać,
jak długo pytać mam,
czy dasz odpowiedź,
czy dasz mi jakiś znak?
Ja każdego dnia wspominam nas, powiedz, jak zatrzymać ten czas.
Wszyscy. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj.
No i kochani, po raz pierwszy tego pięknego popołudnia Bobolice! Dłonie w górę!
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj.
Maju, maj. maju, maj.
O maju, maju, maj.
Razem z nami! Laj, la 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 laj, la la laj, la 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 laj, la la laj, laj, la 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 laj.
I wszystkie dłonie w górę. Polećmy dziś wysoko, wysoko do gwiazd, wysoko do gwiazd.
Raz przed siebie mleczną drogą. Ten ostatni raz, ostatni raz. Zaśpiewacie? Chcę, byś mi... Niech płonie świat. Polećmy dziś.
Raz, dwa, trzy, go!
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd. Ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
I razem! Laj, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la, la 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 la, oh my, oh my, oh my.
Chcę, byś mi szeptał czułe. Niech płonie świat. Polećmy dziś. No cześć kochani, jeszcze raz witamy wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Jakże piękni, uśmiechnięci i mam nadzieję, że coraz głośniejszy z każdym utworem. No jak, jak tam wasze nastawienia? Będzie się działo? Będzie głośno? Bo pięknie młodo to już jest, naprawdę, wyglądacie fantastycznie. Ja mam nadzieję, że ta energia będzie wzrastała z każdym utworem. No ale na początek chcemy się z wami przywitać. Zaczniemy od pięknej lewej strony, która mam nadzieję, że do nas pomacha. Siemaneczko, tam z tyłu też my was widzimy. No i przepiękna nasza prawa strona, cześć! No energia jest, więc mam nadzieję, że ta energia nas nie opuści. No gdzie te wasze piękne dłonie? Wszystkie dłonie w górę, bo teraz robimy pierwszą magiczną falę na takie prawdziwe przywitanie. Wszystkie dłonie w górę! Śmiało, śmiało! Falujemy bez wyjątku i śpiewajcie z nami głośno. Kocham! Z całego serca kocham! I nie chcę przestać, kocham! Wiesz doskonale, że kocham! Na życie całe! Do góry lecimy!
Hop, hop, hop!
Góra, góra, To po raz pierwszy dziewczyny piszą!
Górę! Dziewczyny piszą! Dziewczyny! Wow!
No dobra, dziewczyny, to teraz czaruję was. Daniel!
Kolejny raz zaczynam żyć na nowo. Chcę tulić, śmiać się, płakać, śnić.
Tak?
Tak z tobą. Przez labirynty pytań złych poprowadź własną drogą.
Poprowadź!
Przeczytać obraz Twych usłyszeć jedno słowo.
I gdzie są dłonie? Kocham z całego serca, kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe. I w górę klaszczemy, wszystkie piękne dłonie klaszczą.
Hop, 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 hop.
W górę, w górę!
Już nie ten wiatr, bo dajesz mi To szczęście.
No co? Szczęście!
Mój cały świat ma imię Twe.
Więc?
Więc jeszcze, przez labirynty pytań złych poprowadź własną drogą.
Więc jeszcze Poprowadź!
Chcę czytać obraz myśli Twych, usłyszeć jedno słowo.
I dajcie czadu!
Go!
Kocham! Z całego serca kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe. Kocham z całego serca, kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe. No jest pięknie, no ale mam nadzieję, że teraz absolutnie, ale to absolutnie wszyscy jeszcze raz podniesiemy dłonie wysoko w górę. Uwaga, falujemy! Kocham z całego serca, kocham. To teraz wszyscy klaszczą. Kocham, wiesz doskonale, że kocham na życie całe. Skaczemy w górę! Kocham z całego serca, kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe. Kocham z całego serca, kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe. Wielkie brawa dla was. Mówiłeś kocham, choć ona była blisko, to lato nie nadejdzie, jak bańka wszystko prysło. Słyszałam baby, you make me crazy. W górę, w górę, w górę.
Wspominam każdą chwilę i uśmiech twój
Cudowny,
spojrzenia jak Moulin Rouge.
I pytam, gdzie ten blask, gdy nie ma nas. Tak bardzo chcę dziś cofnąć czas.
Było jak w bajce słońce, plaża i my,
Tacy młodzi,
lecz nie powiedział nam nikt, że nie trwa
wiecznie nic. Dziś patrzę w tył
i moje serce
Śpiewamy. Miłość kocham, choć ona była blisko, to lato nie nadejdzie, jak bańka wszystko prysło. Słyszałam baby, you make me crazy, Znów płacę łzami, wystrzelasz moje
baby, crazy. Bobolice! Raz, dwa, trzy, go!
Miłość kocham, choć ona była blisko, to lato nie nadejdzie, jak bańka wszystko prysło. Słyszałam baby, you make me crazy, Znów płacę łzami, wystrzelasz moje serce.
baby, crazy. Razem! Bam, bam, bam!
Pomóżcie nam głośno!
Bam, bam, bam! Celujesz we mnie, bam, bam, bam! Prosto w serce, bam, bam, bam!
Świetnie. Daniel?
Kolacja, wino, hotel, Paryż i my
Wpatrzeni,
to wszystko jak déjà vu. Więc pytam
jeszcze raz, co robić mam?
Tak bardzo brakuje mi nas.
W pamięci ciągle widzę obraz tych dni,
Tych wspólnych,
jak wtedy, gdy ja i ty. Lecz nie mam żadnych szans zapomnieć czas i pustka pozostaje.
Miłość kocham, choć ona była blisko, to lato nie nadejdzie, jak bańka wszystko prysło. Słyszałam baby, you make me crazy, Znów płacę łzami, wystrzelasz moje
baby, crazy. To teraz dłonie w górę!
Miłość kocham, choć ona była blisko, to lato nie nadejdzie, jak bańka wszystko prysło. Słyszałam baby, you make me crazy, Znów płacę łzami, wystrzelasz moje serce.
baby, crazy. Głośno! Bam, bam, bam!
I jeszcze raz wszyscy!
Bam, bam, bam! Celujesz we mnie, bam, bam, bam! Prosto w serce, bam, bam, bam!
I wszyscy falujemy. Do zobaczenia. Może poznamy się jeszcze raz. Serce do serca, przy twarzy twarz. Zaśpiewacie? Mówiłeś kocham, to lato nie na... Słyszałam baby,
baby, crazy.
Płacę łzami, wystrzelasz moje Mówiłeś kocham, choć ona była blisko, to lato nie nadejdzie, jak bańka wszystko prysło.
Raz, dwa, trzy, go!
Słyszałam baby, you make me crazy, Palcem sami, gdy strzelasz w moje serce.
Baby, crazy. What's up? Bam, bam, bam.
To teraz wy!
Celujesz we mnie, bam, bam, bam. Prosto w serce.
Ostatni raz!
Bam, bam, bam.
Wielkie brawa dla was.